Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z serwera EasyLife. Tym razem wpadłem na taki pomysł, żeby ponagrywać trochę działki graczy, poopowiadać o nich i posprawdzać je tak naprawdę. Także dzisiaj zaczynamy sobie na świerkach. Nie wiem, czy uda nam się wszystkie działki pokazać, bo jest ich 36, więc bardzo możliwe, że sobie podzielimy to na kilka odcinków, zrobimy sobie może miniserię. Dajcie na pewno znać w komentarzach, czy takie pokazywanie działek graczy i budowli generalnie graczy wam się spodoba, bo myślę, że to jest całkiem fajny pomysł, bo każdy trochę inaczej buduje, każdy ma inny styl i umiejętności budowania, myślę, że mogłoby być to ciekawe. To jest pierwsza taka informacja. Druga taka informacja jest taka, że za niedługo prawdopodobnie wystartuje Build Masters 2, więc jeżeli macie jakiś pomysł na temat do budowy dla graczy, to możecie dawać znać. W każdym bądź razie myślę, że możemy powoli zaczynać. Ja pewien temat mam. Build Masters 1 wyszło naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy, jak będzie z dwójką, ale odnośnie tych informacji to chyba starczy. Myślę, że można zaczynać. Na pierwszy ogień idzie działka Świerki 1 od gracza Gendort. Mamy tutaj taką oto działeczkę. Co my tutaj mamy? Mamy jakiś taki domek. On mi się szczerze powiedziawszy kojarzy z jakimś... O, w ogóle to będzie trzeba wywalić, bo to jest stary komunikat. To ten domek jest... Kojarzy mi się z jakimś takim domkiem, może nie tyle co średniowiecznym, ale jakimś domkiem wiedźmy, nie? To tak wygląda jak taki kapelusz czarodzieja, czy coś takiego, taki dom czarownicy trochę, nie? Zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda wnętrze. No póki co to troszeczkę pusto tutaj jest. Myślę, że można by było jakieś tutaj meble ogarnąć. Dobra, w każdym razie skołowałem sobie pochodnie. Z pochodnią będzie trochę lepiej tutaj, bo będzie chociaż cokolwiek widać. I z tego co widzę, to mamy tutaj jakiś mechanizm, więc sobie go użyjmy. Tutaj jest guziczek, który właśnie kliknąłem. I są jakieś drzwi. Pytanie, czy to się otworzy? O, otworzyło się. Bardzo fajne. Podoba mi się. Lubię takie mechanizmy. Tutaj mamy pewnie guzik do ponownego otworzenia tego, czy bo to są dwa guziki? Ta, tu mamy do wyjścia, ok. Fajne, fajne. Światło bunkier. O, zajebiste. Fajne, podoba mi się. Światło bunkier, włączmy sobie te światło, żebyśmy mieli światło tutaj. Czy tu jest jakieś przejście? Nie ma przejścia. Mamy tutaj, słuchajcie, tak, mamy magazyn. Mamy magazyn, fajne. O, jest nawet Ender Chest. Także mamy Ender Chesta. Co my tutaj mamy dalej? Mamy tutaj crafting, znaczy nie crafting, tylko stół do zaklęć. Może ja będę chodził z tą pochodnią, bo będzie lepiej wtedy. Mamy tutaj, że tak powiem, Książeczki, w sensie półki z książkami, mamy kowadła. Tu widzę, że jedno kowadło już było używane, bo jest zniszczone troszeczkę. Mamy jakieś zlewy z tego, co widzę tutaj, no i wejście do toalet chyba, tak jest. Mamy toalety, tutaj chyba nic nie robią te dźwignie, one są raczej jako takie zlewy. Mamy tak światło bunkier, światło kibel, o kurde, mamy nawet światło w kiblu, a to po prostu to zapala nam światełko, fajne. Światło bunkier, co w ogóle to robi? Aha, to gasi światło tutaj na dole, dobra, to zapalmy sobie to światło. Lubię zmechanizowane działki, to jest mega... O! O kurde, co jest? To jest coś ukryte. Góra, dół. Ale fajne. Dobra, zaraz pójdziemy tam. Mamy Ender Żaba 20, autor Kocur Boomer. No to jest jakaś żaba, teoretycznie. Tutaj mamy jakiegoś, nie wiem, to są chyba... Okej, czaję motyw, to jest takie coś, że macie jakby ścianę ze szkła i tam są jakieś półki, tam są schowane jakieś dziwne zwierzęta i tak dalej. O, tu też jest przejście. Jednak nic tu nie ma, takie jojco. No to taki, to zrobił mnie w jojco, nie? Takie ten, zobaczmy tu. Czyli warto sprawdzać na tej działce w ogóle Gendroda. Co to jest? A, to jest światełko tutaj, okej. Warto sprawdzać na tej działce Gendroda tutaj obrazy, bo jak widzicie są, że tak powiem, poukrywane różne rzeczy. Może pójdźmy najpierw w dół. Pójdźmy najpierw w dół, co my mamy na dole? Na dole mamy w ogóle cele, to jest światło prawdopodobnie. Tak jest, odpalmy sobie światło. Mamy cela pierwsza, <laughs> w ogóle jakiś redstone na tym podłodze leży, wiadomo co oznacza. Mamy cela pierwsza, cela druga, więc tutaj gruba sytuacja jest. O kurde, jak to jest rozkopane wszystko. Ja pierdykam, ale to jest rozkopane. Dramatycznie. Tu mamy piece. Mamy bambusa w piecach. Tu mamy prawdopodobnie światło, albo... Ta, to są światła. Więc pójdźmy sobie dalej. Kurde, no czuję się trochę, jakbym po jakimś dungeonie chodził, a nie po działce, nie? Tu w ogóle chyba masz dziurę, Gendrod, jak będziesz oglądał. Możemy sobie otworzyć bunkier kolejny. Czy to jest wyjście? Jest. Okej, co to jest? Mam nadzieję, że mu zaraz całej działki nie wysadzę jakimś tym, no ale dobra, a to? Okej, to jest przycisk do drzwi, a to? To pewnie światło. Albo nie? Nie, może nie, nie wiem. A czy jak na przykład będzie coś takiego, to to się włączy?
Okej, dobra. Co my tutaj mamy dalej? Mamy... Nie wiem, gdzie tu iść. Dobra, chodźmy najpierw w prawo. Mamy jakiś stolik, tutaj w ogóle to jest jakiś bunkier, mamy tutaj jakiś stolik, tu jakieś półeczki, no i tutaj tak naprawdę nic więcej nie ma. Jesteśmy w bunkrze Gendroda aktualnie. Kurde, jednak ciekawa ta seria może być. No i tutaj mamy łóżko w tym bunkrze. Jednak powiem wam, że ciekawa może być ta seria. Tak naprawdę... Tu Michał mi coś pisze, to potem to ogarnę. Idziemy tutaj dalej, mamy... W sumie tu już nic nie ma tak naprawdę, więc możemy sobie wyjść stąd. Ciekawa może być ta seria, bo te działki graczy są mega fajnie rozbudowane i bym potrzebował naprawdę sporo odcinków, <laughs> żeby to wszystko ponagrywać tak jak powinno być. Może zgaśmy sobie światło z tyłu i tak naprawdę to... No tutaj nie wiem, czy będziemy łazić, bo chociaż możemy sprawdzić sobie. Są w ogóle jakieś wagoniki. Okej, dobra, to tak wygląda ta działka technicznie. Czyli sobie to rozkopał i sobie budował to wewnątrz, też spoko pomysł. Nie mogę teraz trafić tutaj, nie wiem dlaczego. Okej, więc podsumowując działkę Gendroda, słuchajcie, ocena tej działki wynosi, słuchajcie, 6,8 na 10. Ja sobie tą tabliczkę pozwolę tutaj na wejściu postawić. Ocena działki 6 na 8 na 10 za mechanizmy. Ogólnie ta działka jest całkiem ok. Trochę bym tutaj więcej szczegółów na budynku dodał, ale myślę, że nie jest na pewno źle. Jest naprawdę fajna, fajne mechanizmy, więc takie 6 na 8 na 10 ta działka dostaje. Tą tabliczkę sobie możecie usunąć, jeżeli wam się nie podoba ocena na przykład, albo wam się nie podoba, to można sobie ją wywalać i tak dalej. Celowo ją daję na działce, tak żeby gracz mógł ją zniszczyć, niż żeby tak mu zaśmiecać tutaj przed tym, ale jak chcecie, to sobie na pamiątkę możecie zostawiać, więc możemy pójść dalej na świerki, słuchajcie, 3, dlatego że mogę wam pokazać, bo dwójka jest jakby niekupiona, więc pójdziemy sobie na trójkę. I świerki 3 to jest działka, słuchajcie, gracza Emoticon 8. Także mamy działkę Emoticona. Zobaczmy sobie, czym ta działka nas zaskoczy. Mamy tutaj skrzynkę na listy. Może najpierw zobaczmy sobie górę tej działki. Mamy tutaj podpisy. Tutaj dziwnie trochę to wygląda, taka ściana z tego złota. Tutaj jest jeszcze jeden blok z diamentu. No to tak dziwnie to trochę wygląda, jak mam być szczery. Co my tutaj mamy dalej? Tutaj mamy w sumie takie coś. Taki, nie wiem, co to jest, jakaś szopka i mamy zejście niżej. Ale dobra, to nie będziemy na razie niżej schodzić, na razie zobaczmy górę. Zobaczmy górę. Tutaj jest budynek taki w stylu, powiedzmy, starym.
Ale tej głębi mi trochę brakuje, jak mam być szczery. Tutaj mamy tylko dwa klocki głębi tak naprawdę. No może ewentualnie 2,5, jak liczyć to szkło. Więc na pewno więcej detali można by było dać. Tu mi się nie podoba to, że jest ściana na równo z tymi belkami. No i tutaj to wygląda tak strasznie słabo, jeśli chodzi o to. Też wybaczcie, jakbym wam negatywne oceny wystawiał, ale ta seria ma być jak najbardziej taka, powiedzmy, nie wiem, jakby to nazwać, ale po prostu jeżeli mi się coś na przykład nie będzie podobać, to będę mówił, że mi się to nie podoba, nie? Chociaż wiadomo, że to jest kwestia gustu, no mi się może to nie podobać, wam się może to podobać i tak dalej, więc prosiłbym, żeby się też nie obrażać o takie rzeczy i z dystansem na pewno do tego wszystkiego podchodzić. Tutaj mamy coś takiego, wnętrze jest spoko. Wnętrze jest ładne. Tutaj trzeba przyznać, że jeśli chodzi, nie wiem, czy to Emotikon budował, czy ktoś inny, ale jeśli chodzi o wnętrze, to mi się wnętrze podoba. Mamy papugę Ryszarda. Wnętrze mi się podoba, jest bardzo spoko. Możemy sobie wejść jeszcze na górę. Tutaj mamy jakiś taki do posiedzenia, jakiś stolik i tak dalej. Ze znajomymi, powiedzmy, możemy sobie wejść na górę, tak przelecieć na szybko. Mamy emotka, no tutaj już trochę gorzej z wnętrzem. A, super balkon, dzięki, no tutaj ktoś tak napisał. Co my tu mamy? Mamy psa Henryka, papugę Marka, tu jest Mati 9M9, więc tutaj chyba kilka osób mieszka w tym domku. A nie wiem, czy tutaj Emotikon wynajmuje te mieszkanka, czy tu jest Rezi, tu jest Tuba, miejsce zbrodni jakieś widzę, jakiś telewizor i tak dalej. No okej, i mamy tutaj chlebek Boży i mamy tutaj jakiś taki mini kościółek, mini kapliczkę na samej górze. To ciekawe w sumie, ciekawie to wygląda. Sala obrad Związku Republik Lekarskich. Mamy salę obrad. O, fajny, fajny żyrandol, śmiesznie wygląda. No okej, tak wygląda wnętrze tego budynku. Mamy tutaj jakąś sypialnię. Troszeczkę te wnętrze sypialni nie pasuje do reszty, bo tutaj mamy taki miszmasz trochę, bo mamy tutaj średniowiecze, w sensie średniowieczny zamek pomieszany znaczy zamek, nie zamek, tylko średniowieczny styl pomieszany ze stylem normalnym. Dobra, ja sobie pozwolę wybić tu okna i oczywiście sobie te okna załatamy, żeby nie było, że psuję. Więc tak wygląda domek ze zewnątrz. Zobaczmy sobie tutaj też piwnicę. Co w tej piwnicy będzie? Mamy tutaj tak, mamy tutaj jakieś piece, mamy tutaj skrzyneczki. Co tu jest napisane? Nie sprzedawać. Mamy przejście dalej. Co tutaj jest na dole? Tu są jakieś w ogóle pochodnie z redstone'a.
Dziwna sprawa, ciekaw jestem, co tu... W ogóle tu jest chyba wyjście tutaj do tego. To jest, dobra, czyli to jest po prostu drugie wejście do tego samego pomieszczenia. Więc mamy to samo pomieszczenie. Wyjdźmy sobie może na dół. Co my tu w ogóle mamy? Aha, dobra, już wiem, co to jest. To jest labirynt. Słuchajcie, w ogóle sprzedam wam fajną ciekawostkę. Jak nie wiecie, jak przejść każdy labirynt, jaki da się przejść, to trzymajcie się po prostu prawej strony. I co prawda wejdziecie w każdą wnękę w tym labiryncie, ale dojdziecie do końca. Co prawda wam to trochę zajmie, ale dojdziecie do końca, nie? Jak się będziecie cały czas prawej strony trzymać, nie? Cały czas się trzymacie. Zasada prawej strony w labiryncie i dojdziecie do końca. Nie zgubicie się w labiryncie nigdy, no. Chyba że naprawdę ktoś ten labirynt potrafi bardzo dobrze zbudować, no to wtedy może ewentualnie jakoś was wykiwa, ale labirynty są bardzo proste do przejścia. Prawej strony się trzeba trzymać i tyle. Mamy zejście niżej. Mamy zejście niżej, to jest chyba zejście dookoła tego labiryntu, z tego co widzę. A więc i tu jest wejście do tego labiryntu, ok. I mamy zejście jeszcze niżej, to jest kolejny labirynt. Może ja wezmę pochodnie, żebyście coś widzieli. No i tu jest taki wykopany kloc na dole i tam chyba nie ma już co iść, także to jest wykopane. Więc tak wygląda ta działeczka emotikona. Szczerze mówiąc, no mnie jakoś bardzo nie urzekła, jeśli chodzi o tą działkę. Mnie jakoś nie urzekła, to bardzo mocno psuje tutaj wygląd tej działki, w domku brakuje głębi, tutaj jeśli chodzi o że tak powiem, podziemia to są mocno rozkopane, w sensie takim, że tam jest jakiś labirynt i tak dalej, tutaj brakuje jakichś kwiatków, więc no tutaj nie jest to zbyt jakoś tam fantastycznie piękne, więc niestety tutaj ocena nie będzie jakaś wysoka. Ale tak jak mówię, można sobie tą tabliczkę rozwalić. Ja bym to ocenił na takie, powiedzmy, takie 4 na 10 bym dał. Myślę, że 4 na 10, ocena działki 4 na 10, Adex. Także tutaj proszę bardzo, oj, może zróbmy sobie tak. No, 4 na 10 tutaj, no niestety mogłoby być dużo lepiej, ale tutaj no niestety brakuje niektórych rzeczy, typu tej głębi. No tu mi się ta głębia nie podoba, jest za mała po prostu. Okej, ostatnia działka, jeśli chodzi o ten odcinek, to jest działka Świerki 4, to jest działka Operatixa. W ogóle tutaj się śmieję, bo ktoś dostał za kradzież kieszonkową 12 minut aresztu od Krzysia. Mamy Świerki 4, właścicielem jest Operatix, więc ocenimy sobie tą działeczkę, wejdźmy sobie tutaj do środka. Co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Mamy jakieś skrzyneczki na zewnątrz, mamy tutaj, tu widzę, że chyba pójdzie szybko, bo ta działka jest mało rozbudowana. Mamy tutaj jakiś stawik prawdopodobnie do łowienia ryb.
Mamy tutaj jakąś ławeczkę, taką bujaną. O, ta ławeczka bujana na pewno fajna jest, fajnie to wygląda. Fajny pomysł w ogóle, tutaj na kratach podwieszone i tak dalej, bardzo, bardzo spoko. Tutaj mamy plantację, znaczy plantację jagód chyba oraz hodowlę lisów, z tego co widzę, w sensie są lisy. Mamy liski. No i mamy dwa budynki. Mamy chyba ten główny budynek tutaj, tylko gdzie jest wejście? Tu jest prawdopodobnie wejście, więc wejdziemy sobie. No i w tym budynku tak naprawdę to ok, są jakieś podpisy. Zobaczmy, jakie tu są podpisy, tak na szybko przelecę tylko, nie będę tutaj tego czytał i tego wymieniał, żeby nie tracić czasu. I mamy dwa koty, albo nawet trzy koty. No i takie bardzo proste tutaj. Brakuje zdecydowanie jakiejś, że tak powiem, wystroju tego wnętrza. Jest strasznie puste, niestety. Dalej lecąc, co my tutaj mamy? Mamy tutaj kolejny domek. Tutaj nie wiem, czy to tak specjalnie jest zrobione, czy nie. Podejrzewam, że specjalnie jest to zrobione, ale całkiem, całkiem ciekawa ściana tutaj, jeśli chodzi o ten domek. Czy tutaj można jakoś w ogóle wejść? Można wejść, jest wejście i tak naprawdę to jest okej. To jest w ogóle dla lisków taki domek dla lisów zrobiony. O, to fajne jest, kurczę. Jest w ogóle przejście tylko dla lisów na jeden blok. Tu sobie jeden lis śpi, one sobie tu wchodzą w ogóle do środka, mają też jagody. Fajne, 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 to akurat mi się podoba. Tutaj nie chciałbym mu lisków tutaj, że tak powiem, stąd zabrać, więc sobie zamkniemy. Ale działka bardzo, bardzo prosta jest niestety. Myślę, że tutaj można by było ją rozbudować jeszcze dość mocno. Więc ciężko mi będzie, kurczę, to ocenić, ale myślę, że bardzo podobnie jak w przypadku emotikona będzie tutaj około czwóreczki. Około czwóreczki. No bo działka jest dość słabo rozbudowana, ale bardzo fajny pomysł z tymi liskami tutaj, z tym domkiem dla lisków oraz z tą bujawką, to mnie też się bardzo spodobało, więc myślę, że tutaj też koło czwóreczki będzie. Domki są bardzo ładne z zewnątrz, więc tutaj też to podbija na pewno ocenę. Natomiast wewnątrz jest troszeczkę pusto. Jest trochę pusto, bo jest tylko jedno łóżko, tam jakiś obraz i tak dalej. Tam w tamtym kącie jest ładnie, ale cały domek jest pusty praktycznie, więc tutaj powiedzmy też będzie, słuchajcie, czwóreczka ode mnie, więc tutaj dajmy sobie ocena działki 4 na 10 i niech będzie. Mam nadzieję, że się nikt nie poobraża z was, bo mówię, to jest taka bardziej zabawa, można sobie te tabliczki pousuwać, jeżeli wam się nie podoba ocena i tyle. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Trzy działeczki sobie zrobiliśmy, tak żeby nie było to za długo. Mam nadzieję, że że wam się spodoba. Także co, trzymajcie się, tyle ode mnie, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej serii, czy wam się podoba, jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. I tyle, może w przyszłości trafi na waszą działkę i sobie ją ocenimy. Także dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i siema.